Witajcie kochani! Dziś, jak widzicie zapewne po tej paczce, będziemy testować nowości z firmy Hean. Nie mogłam ich dostać stacjonarnie, wkurzyłam się, zamówiłam na Allegro, no i są. Zaczynamy od kremu C C. Ja mam go w odcieniu numer zero dwa Natural. Szczelałam, bo nigdzie nie można było, jak wspomniałam, ich w ogóle nawet podotykać, więc kierowałam się swatchami w internecie. Pompka mi się zacięła, jak się potem okazało, wypadł mi chyba ten, ta rureczka ze środka, ale poradziłam sobie generalnie, wzięłam sobie patyczek po prostu i rozprowadziłam sobie po twarzy to, co mi tam na rękę wypadło, w za dużej ilości zresztą, ale nieważne. Tutaj macie ten kolorek. Myślę, że z kolorem trafiłam. Aczkolwiek, zobaczcie, bo tutaj to słabo generalnie widać, ale ten kolor oksyduje, więc miejcie to na uwadze. Rozcieram sobie dłonią ten krem C C. Powiem Wam, że jest bardzo przyjemny, taki naprawdę rozprowadza się go jak krem. Teraz to wygląda dość komicznie, muszę przyznać, jednak kiedy doklepię to gąbeczką, to wyglądało to wspaniale. On daje taki efekt blur, naprawdę ładnie się utrzymał i skóra bardzo, bardzo ładnie wyglądała w tym kremie C C. I tutaj właśnie chciałam Wam pokazać, jak przepięknie ten krem C C wygląda na skórze. Ta skóra jest świetlista, niepodkreślone są pory, taka wygładzona i jego krycie można budować. Przy pierwszej warstwie to krycie jest takie średnie. Widzicie, moje przebarwienia sobie przebijają nadal. Niemniej, no jak na krem C C to powiem Wam, że dość solidne. Tutaj sobie mojego Stefana na nosie muszę zakryć jeszcze, także robię to korektorem. Korektor pochodzi z firmy Rimmel, bo akurat z Heanu nic tutaj nie znalazłam w swoich czeluściach szufladowych. No ale też pięknie się stopił z właśnie tym kremem. Kolejną nowością jest Hean Fluffy Matte, czyli taki bardzo drobno zmielony puder, który ma dawać efekt takiego, właśnie nie daje efektu tapety, tylko tak pięknie leży na skórze, ale zarazem ma y, matować. No i z tym się zgodzę, jednak nie wiem, czy u mnie po prostu to kombo nie zadziałało, ponieważ już pod koniec kręcenia tego filmu kręciłam długo, bo z dwie godziny co najmniej i było ciepło, ale no niestety zaczęłam się świecić i nie wiem po prostu, czy no może dla mnie akurat to kombo jest takie nie za fajne, niemniej i ten, i ten produkt jest świetny, tylko po prostu na mojej przetłuszczającej się cerze akurat w tym wydaniu się nie sprawdziło. Zrobiłam sobie brwi, też pomadą z Hean, bardzo Wam polecam, ja już tej pomady używam ho ho i jeszcze trochę już do niej dolałam nawet y, Inglot Duraline, żeby ją troszeczkę rozrzedzić i nakładamy bazę na powieki, po czym przechodzimy do nowości, jaką jest taka piękna, kolorowa paleta.
I ja ją mam w odcieniu Neon Hell. Zaczynamy jak zwykle najpierw od beżowego cienia. Potem przeszłam jeszcze do brwi, jak troszeczkę ta pomada na moich brwiach wyschnęła, to utrwaliłam sobie brwi żelem do brwi. Nie dorwałam tego najnowszego Lamination Brow, coś tam, coś tam, ale miałam ten, więc stwierdzę, stwierdziłam, że do tego filmu się jak najbardziej nada. I lecimy z cieniowaniem. Taki ołówkowy dość pędzelek, taki szpic, taki większy ołówkowy musiałabym powiedzieć. Nakładamy żółty w załamanie, właściwie ponad załamaniem powieki. Następnie łączymy go z pomarańczowym. Pigmentacja, jak widzicie, całkiem spoko. Można sobie doklepywać i na pierwszy rzut oka jest naprawdę w porządku. Z jednym cieniem będę miała tylko problem, co Wam za chwilkę pokażę. To wszystko sobie nakładamy powyżej załamania. Robię sobie przejścia, następnie ten piękny neonowy róż, naprawdę jest intensywny. Lecimy dalej. Oczywiście cofam się, dokładam i robię przejścia tych kolorów, żeby wszystko fajnie wyglądało. No i teraz przechodzimy do zieleni, która nam się tutaj wkomponować za bardzo nie chciała niestety i połączyć z tym różem. Potem sobie to ogram jeszcze. Teraz sobie odetnę cut crease, najpierw patyczkiem z płynem micelarnym, a za chwilę korektorem. I zielonym cieniem ponownie próbuję dopracować sobie tą końcówkę. Trochę już wyszło, troszeczkę lepiej się to połączyło. Wzięłam sobie jeszcze bardziej precyzyjny pędzelek. No i czaruję. Na razie to za chwilkę tak zostawię, a na końcu będę jeszcze dopracowywać ten szczegół. Odcinam cut crease poza kamerą, ten sam korektor, który był pod oczami, a na całą powiekę, na te odcięte cut crease nakładam tą zieleń. Jeżeli ją doklepujecie miejsce koło miejsca, tak wciskacie w tą powiekę, to nie ma problemu i pigment jest. Aczkolwiek w niektórych miejscach i tak wydawało mi się, że ten kolor taki plamisty się troszeczkę zrobił. Tutaj widzicie, jak go za mało wtłoczycie, to on się robi taki przezroczysty, transparentny. Tutaj sobie wziąłam bardziej precyzyjny pędzelek, żeby jeszcze doklepać to przy tej granicy, żeby się wszystko fajnie łączyło. No, zieleń jest zdecydowanie najsłabszym ogniwem tej palety. Pozostałe odcienie są super napigmentowane, naprawdę. Tą żółć sobie też jeszcze poprawię. I ona, jak się dobuduje, jest po prostu genialna. Z zielenią jednak trzeba się troszkę namęczyć. Ale da się, da się, nie powiem, że nie. Jest to też matowy kolor, także jest o tyle trudniej, maty są ciężkie ogólnie. Na tą zieleń położymy sobie glitter. Glitter również z Heanu, mam już wszystkie kolory, bardzo się z tego cieszę, zebrałam sobie kolekcję całą, wszystkie dorwałam, trwało to chwilę. No i pięknie się tutaj nam mieni na złoto pomarańczowo. Teraz kreska eyelinerem i najlepszym pędzelkiem, jaki do niego mam, który pochodzi, uwaga, z Empiku.
Widzicie, tutaj Wam pokazuję, że dopracowałam sobie jeszcze ten zewnętrzny kącik i dołożyłam żółtego w wewnętrznym kąciku. Oprócz tego zrobiłam sobie kreskę. No i teraz lecimy z dolną powieką. Na dolną powiekę nakładam od wewnętrznego kącika pomarańczowy, a potem różowy i wszystko rozcieram od spodu. Ten sam różowy, który był u góry oczywiście. Tak, żeby to miało nawiązanie właśnie do góry. Miałam trochę problem z ostrością i różowy mi się nie nagrał. Tuszujemy rzęsy. Miałam taki tusz z Hean również. Volume yy, i chyba Hair Growth Stimulator, coś takiego. Fajna ta maskara, ma taką yy, szczoteczkę silikonową. Natomiast na dolne rzęsy nałożyłam sobie niebieską maskarę. Te maskary możecie w promce w Heanie kupić za chyba osiem złotych. Jest fioletowa, niebieska i zielona. Ja mam jeszcze zieloną w swoich czeluściach. Tutaj właśnie dokładam sobie tego pudru, ponieważ zaczęłam się nieziemsko świecić. Zrobiłam sobie drugie oko poza kamerą i przechodzimy do bronzera. Bronzer już widziałyście, to jest Pro Contour, odcień czterysta dwa Almond. No, oczywiście się wygłupiam. Makijaż dzisiaj wyszedł bardzo mocny, ale to chyba dlatego, że po prostu miałam ochotę się pobawić, zrobić coś innego, takiego niestandardowego i przetestować porządnie tą paletę. Konturujemy się. Bronzery z Hean też są super, jak wiecie, ja bardzo lubię. Rozcieram, bo oczywiście przesadziłam. Mam chyba już kilka tych bronzerów nawet, jak dobrze kojarzę. No, ogólnie jest to fajna firma, także postanowiłam pozbierać wszystko, co mam. Tutaj mamy nowość, takie Rose Duo. One występuje w kilku odcieniach. Ja sobie kupiłam R D jeden Pretty. Póki co. Wiem, że jest też bronzer z, rozświetl- z rozświetlaczem. Natomiast ten kolor na tle mi się spodobał, że stwierdziłam, że okej, to będzie właśnie ten. Pewnie na jakiejś promce kupię sobie jeszcze inne odcienie. No i rozświetlacz do tego jest jak zwykle przecudowny, piękny w zestawie. Nowością są też te pomadki Nude i ja je mam właśnie w dwóch odcieniach póki co. Perfect Nude i Lovely Nude i dzisiaj będziemy nakładały tą bardziej taką z różem, czyli Lovely Nude. Bardzo fajne, dobrze się trzymają, bardzo ładnie na ustach wyglądają, nie robią skorupy. Nie są jakoś ekstremalnie trwałe, ale wytrzymują dosyć długo. Nawet jak coś zjecie, to jeszcze ten kolor się fajnie trzyma i fajnie się wyjada. Taki mamy efekt końcowy. Ja się świetnie bawiłam nagrywając ten makijaż. Dawno nie zrobiłam czegoś tak szalonego. Dajcie znać, czy i Wam się podoba, czy macie któryś z tych produktów. Ja jestem tym kremem C C zachwycona, naprawdę. Tylko muszę go używać z innym pudrem. To już wszystko na dziś, kochani. Do zobaczenia, do następnego. Buziaczki, pa pa.